Na lodowisku w Krakowie mogliśmy oglądać dziś dobre, dobrą, wyrównaną grę, jednak skuteczność dalej zawodzi. Co dzisiaj zawiodło oprócz skuteczności?
No, to był na, najlepszy mecz, jaki sme grali i pro, proti jakiemu przeciwnikowi sme grali. Szybki, szybki mecz, mało to tempo, a szkoda, że cztery minuty przed końcem te bramki tam padali do, na, do naszej bramki, a e, myślę, myślę sobie, że to trochę nam szczęścia chyba w Tychach, e, jako Tycham w Krakowie, ale musimy iść dalej, głowy do góry dać, a walczyć dalej, a ono to przyjedzie trochę później.
Dużo zmian w kadrze zespołu G K S-u, w piątkach dużo pan mieszał. Czym były podyktowane te zmiany?
No, mieliśmy pięć meczów e, za sobą, a te, te chłopcy się muszą zograć, a grać, grać tak, jak, jak, jak będzie to najlepiej wyglądać, a dlatego te, byli te zmiany. A dzisiaj się mi to podobało, a wierzę, że następny mecz będzie jeszcze lepszy, a że wygramy.
No właśnie, następny mecz już w niedzielę z Unią. Co pan może powiedzieć o, o drużynie Unii? Czy przygotował pan jakąś specjalną taktykę na ten mecz?
Tak, ja nie rozmyślam teraz jeszcze o tym, że musimy się wyspać z tego, a potem damy taktyku i co będziemy grać.